Wygląda codzienna służba strażników w Mall of America. Oczy dookoła sklepu. Premierowe odcinki od poniedziałku do piątku o 19:30. Tylko na Investigation Discovery.
Tropiciele duchów.
I just started my EVP session.
Zaczęłam nagrywać w pokoju 109, kiedy usłyszałam kroki pod drzwiami. Ktoś podszedł, stanął i odszedł stąd.
Kind of like they walked off. I don't know if they but I ran out in the hallway.
Wyszłam na korytarz i nikogo tam nie zobaczyłam. Może udało mu się uciec, ale to co najmniej dziwne.
Just got away before I got out there, but it was kind of strange.
EVP session.
Nagranie numer 2.
10.
22:40. Jesteśmy w jadalni przy barze.
Bradbury down in the dining room where the old bar was. If you're going to do something, you can do it right now.
Jeśli masz coś zrobić, zrób to teraz.
All these stories, no evidence.
Wszystkie te historie i żadnych dowodów. Czy chcesz do końca pozostać tylko historyjką?
You want to just be a story? Or you want to let someone know you're really here?
A może wolisz nas przekonać, że naprawdę tu jesteś?
Miss Green,
Panno Green,
are you down here with us tonight?
czy jesteś tu dziś z nami?
I have this fancy camera in my hand that can take a picture of you.
Chętnie zrobię ci zdjęcie moją superkamerą i nagram twój głos.
I have some equipment that I can put here for this boat is stuck to dock forever.
Ten statek będzie tu stał już do końca. Nigdy już nie popłynie w górę rzeki.
It'll never leave the dock again. It'll never drive up and down the rivers. How does that make you feel?
Jak się z tym czujesz?